Co jest grane, Zenek? W pierwszej klatce małpy skaczą hop, hop, hop. W pierwszej klatce małpy skaczą hop, hop, hop. Za ogony siebie łapią i na linach się bujają. W pierwszej klatce małpy skaczą hop, hop, hop. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. No właśnie, jutro piszę sprawdzian z tego. Hej, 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 hej. Planta, plantej, plantej.
One enemy remaining.
Defuse, defuse.
Last player standing.
Nice, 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 bro. Aha, wy tu w dwójkę idziecie. To ja idę stąd. Ten gościu za mną chodzi, on jest takim stalkerem. Nie wiem właśnie, gdzie oni się podziewają wszyscy.
One enemy remaining.
Boże! Jakiś był czy coś. Czemu to jest w ogóle genialny? O Boże. No nie no, no debil, no. Bez mózgu. Gdzie idziemy, koledzy?
One enemy remaining. One enemy remaining.
Nie no, co za debil ze mnie. Nice try, nice try, GG. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś. Ze w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Łeb.
Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Jesteś gigaczadem.
Ty też. Zdzichu giga szef. Hej, hej, hej ty.
Pięknie.
Dzięki, zmywarka. Tak? Dishwasher to zmywarka?
Tak.
A czemu taki? Aha. Wywaliło mi Valorant, tako? Zbyt kurcze mocne to było i kurcze wywaliło.
A few moments.
No kurde, moc Zenka wywaliła poza skalę i aż mnie wywaliło.
10 seconds left.
Aj, aj, nice.
No nie wiem, czy słyszałeś, że taki nick, bo to konto mojej koleżanki po prostu kupiła sobie Battle Passa i nie ma czasu, żeby wbijać, i wbijam.
A.
Jakiś brązik jest.
A. Chamber, na sajcie Chamber. Dobra, już nie ma go. Powinno na kosy, na kosy, na kosy. Aj, low, low, low. Kill.
Player standing.
Tepaj, Maciek, tepaj!
Ups.
Nie no, 0-3 to jeszcze niezły wynik. Wszystko da się ugrać. A propos, to jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam was na mój ostatni film, który wyświetla się właśnie w karcie, gdzie ugraliśmy 0-9, więc naprawdę było mocno.
To jest tylko 0,7. Ej, no nie wiem, ale oni wszyscy jakby byli jakieś.
Aj, aj, ale asysta, asysta. Bocik go zabił, co jest? Gościa bocik zabił.